Proszę pana, ile będę musiał dopłacić do tego motocykla, jak wezmę go w leasing? E, to tak, e, do tego turystycznego e, trzy tysiące w ostatecznym rozrachunku, do tego e, chopera jakieś e, cztery, a do tego klasyka z małym silnikiem tylko dwa. Wow, e, to naprawdę się opłaca. Czy ja wiem? Dlaczego? Wie pan, w tym motocyklu pada elektryka. Czas naprawy to jakieś pięć miesięcy, za które musi pan płacić. W tym chopperze nie ma dostępu do części i trzeba czekać jakiś miesiąc, dwa, aż je przywiozą ze Stanów, więc no dwa miesiące do śmieci jazdy. Ten w przypadku motocykl klasyczny części ma dostępne, ale bardzo drogie i nie podlegają gwarancji, ponieważ są to elementy eksploatacyjne, które musi pan naprawić z własnej kieszeni, mimo że pojazd jest w leasingu, to zapisaliśmy sobie w takiej specjalnej rubryczce, której klienci zazwyczaj nie czytają. No i wie pan co? Chyba mnie kierownik słyszy. To chyba dziś nie będzie premii. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek niedzielny Kapos Extarum. Pierwsza rzecz, którą wam powiem, to to, że zauważyłem, że oglądalność strasznie spadła. Więc albo po prostu moje odcinki są nieciekawe, co jest bardzo możliwe, nie trafiają do odpowiedniego grona ludzi, co jest bardzo możliwe, albo zacząłem gadać takie różne rzeczy, które ludziom się nie podobają i przestali mnie oglądać, ponieważ się ze mną nie zgadzają. Życie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rzeczy, którą prawdopodobnie znają i odczuwają ludzie, którzy są zmotoryzowani albo chcieli być zmotoryzowani, czyli prywaciarza to stać, a nas to nie, tak? Ja tak naprawdę porozmawiamy o tym, z mojej perspektywy, czy branie pojazdu w leasing albo kredyt nowego z salonu w ogóle ma sens. I według mnie sensu nie ma w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. Dlaczego? No po pierwsze, nie wspomnijmy tutaj już o obecnej sytuacji, gdzie na niektóre samochody trzeba czekać mm, parę miesięcy, jak nie nawet rok, na te bardziej wyśrubowane, wymagające, jak na przykład jakieś Mercedesy czy coś najwyższej klasy, czyli gównosuwy, które są brzydkie, duże, mało aerodynamiczne, niebezpieczne dla pieszych, ale Unia Europejska tego nie zakaże. Nie zakaże suwów, które są bardziej niebezpieczne dla pieszych niż niskie samochody typu hatchback, sedan.
Ale taka moda, mam nadzieję, że kiedyś przeminie. I wróci moda na sedany albo coupé, bo na razie to coupé se możemy zrobić w toalecie, a moda na to raczej nie wróci zbyt szybko. Dzisiaj właśnie porozmawiamy o tym, dlaczego według mnie leasing jest nieopłacalny i kredyt tak samo, gdzie głównie skupimy się na leasingu. I wiadomo, większość samochodów nowych, które jeżdżą po ulicy, to samochody albo wzięte w kredyt, albo w leasing. Czy osoba prywatna, czy osoba y, firmowa, firma, tak, na firmę, y, samochody flotowe, czy po prostu samochód dla prezesa. To są samochody nowe i bardzo często, przynajmniej u mnie w okolicy, jest tak, że się mówi, że y, biały Mercedes pewnie w leasingu, bo nie stać biedaka, albo o, białe B M W sportowe coupé pewnie w leasingu, bo skąd by miał pieniądze, chyba że z lewych interesów, tak? Czyli nic nowego w Polsce się nie zmieniło. Mm, y, y, tak, więc białe samochody są w leasingu, bo może i najtańsze. Teraz to pewnie już y, najbardziej pospolitym kolorem jest y, kolor y, szary bez tekstury, czyli y, kolor podkładu, albo czterysta cztery tekstury nie znaleziono, czyli taki brzydki szary. Gdzieś tu w okolicy parkuje gościu Kią Stinger, czyli zajebisty budżetowy samochód sportowy w kolorze podkładu. Ja dziękuję bardzo. To nawet jakbym miał dostać go za darmo, to chyba bym go nie wziął. Za duży podatek P C C. Yy, więc tak, leasing czy kredyt, oczywiście pewnie wiecie, na czym polega leasing i kredyt. Yy, w przypadku kredytu dostajesz pieniądze i kupujesz sobie samochód, więc jest twój. Ale nie do końca, no bo jest tak naprawdę samochód twój, póki spłacasz pieniądze, bo jak nie spłacisz pieniędzy, to bank ci ten samochód może zabrać i wtedy jest banku samochód, więc w sumie jest twój, ale nie jest twój. No i wiadomo, bierzesz, powiedzmy, kupujesz samochód za pięćdziesiąt tysięcy. Kogo ja oszukuję? Za tyle to sobie można kupić motocykl. Kupujemy samochód za dwieście tysięcy, w takim sensownym wyposażeniu, nie, czyli B M W w jakimś najniższym pakiecie, z korbotronikiem z tyłu. No i kupujemy go, tak? Znaczy kupujemy, bierzemy kredyt, tak? Na dwieście tysięcy. Czasami tam wkład własny jest potrzebny, ale przyjmijmy, że o wkładzie własnym na razie nie rozmawiamy. Dostajemy dwieście tysięcy, kupujemy samochód. Spłacamy go cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć lat. I ostatecznie w rozrachunku zamiast dwustu tysięcy płacimy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, czyli pięćdziesiąt tysięcy kosztuje nas dodatkowo to, że samochód mamy teraz, a nie za pięć lat. Czyli możemy odłożyć pieniądze i mieć go za pięć lat, a nowszego nawet w sumie, tylko trochę z gorszym wyposażeniem, bo inflacja. Albo możemy Kupić go już i mieć go już i szpanować już przed sąsiadem, czyli typowe zadanie, że budynek z zewnątrz wygląda jak willa, w środku jest syf, bo sąsiadów nie zaprosimy. Samochód normalnie jaki S-klasa czy coś, a w środku jeden zero turbo, bo, bo sąsiad nie widzi, tak? A nawierci się dziurkę w wydechu i będzie pierdzieć. Jeszcze trzycylindrowy. Pewnie A-klasa ma takie. No. W przypadku leasingu to działa inaczej, ponieważ tak naprawdę samochód nie jest nasz. My bierzemy tak jakby wypożyczamy i płacimy miesięcznie ratę. My płacimy za paliwo, płacimy ratę leasingu, nic więcej nas nie interesuje, tak? Yy, leasingodawca, czy tam kto tam płaci za ubezpieczenie, płaci za przeglądy, za serwisy okresowe. Ty płacisz tylko za to, że go używasz i tankujesz paliwo, tak? Nic więcej. Jak go zepsujesz ze swojej winy, to inaczej to jest rozliczane. Tu też wkład własny na dzień dobry, ileś tam procent. Płacimy miesięcznie powiedzmy siedemset, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych, w zależności jak drogi jest to samochód czy motocykl. I później ewentualnie pod koniec mamy możliwość albo wcześniejszego wykupienia, albo pod koniec wykupienia z dodatkowym tym, że na przykład właśnie albo go wykupujemy, albo go nie wykupujemy i bierzemy kolejny, albo nie bierzemy żadnego, tak? I w tej sytuacji też się dopłaca. Także jak już Wam wyjaśniłem, na czym polega kredyt i leasing, yy, czyli jest to ogólnie rzecz yy, nieopłacalna, ponieważ yy, trzeba płacić więcej za coś, co ma jakąś wartość, tak? Teoretycznie, jak jest dobrze kredyt poprowadzony, to się może okazać, że no, samochód traci na wartości trochę, ale kredyt nie drożeje, więc w ostatecznym rozrachunku wyjdziemy na plus, bo zapłacimy za samochód dwieście tysięcy, zapłacimy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a za taki sam samochód z takim samym wyposażeniem pięć lat później by kosztował trzysta tysięcy, więc teoretycznie na tym zaoszczędzimy, tak? No i teraz czas na moment, w którym powiem, dlaczego według mnie kredyt czy leasing na obecne czasy na samochód czy na motocykl się nie opłaca. Ponieważ nowe samochody czy motocykle się psują na potęgę. Czy to elektronika, głównie elektronika, czy części, które są tak słabe, że wystarczy za mocno gazu dodać i pedał, e, potencjometr pęka, tak, i się psuje. Mm, historia znajomego mojego brata, który mia-, ma brata, czyli mój brat ma kolegę, który ma brata, który sobie wziął insygnię, mm, tej drugiej generacji, e, z salonu nówkę, pełne prawie wyposażenie. Coś chrobotło w silniku, zgłosił do, do serwisu. Oni poje-, oni to olali. Później się okazało, że pękł plastikowy napinacz rozrządu. I oni zwalili winę na niego.
Mimo że on to zgłasza. I silnik musieli wymienić. Na jego koszt. Czy całkowity jego koszt to nie wiem, ale no... No grubo, tak? I nie pamiętam, czy dobrze pamiętam, czy to ta historia, czy inna, ale to była pierwsza taka awaria w Polsce. Albo w ogóle, po wyprodukowaniu, bo to była świeża, jeszcze na początku istnienia drugiej generacji Insignii, więc to było prawdopodobnie pierwsza awaria znana serwisowi w tym modelu, w tym silniku. Także tyle wygrać. Druga rzecz, na przykład taka historia, zasłyszałem, zaczytałem w internecie, Ducati, motocykl. Multistrada kosztuje siedemdziesiąt tysięcy w górę, turysty, chciałbym go kiedyś mieć, ale wątpię, że się dorobię. Tą nową, bo ta stara jest brzydka. Mówią, że Włosi robią ładne motocykle. Niekoniecznie, nie zawsze. Tak samo samochody też nie zawsze. No ale dobra, nieważne. Jakaś tam historia była, że gościu miał na gwarancji nowy motocykl, zepsuł mu się. Pewnie kupił go, tak? No nie oszukujmy, pewnie się kupił. Nie? Albo na kredyt, albo go kupił, bo go było stać. Motocykl stał osiem tysięcy, o osiem miesięcy w serwisie. Bo albo to zła część przyjechała, albo nie takiej jakości, jakiej powinna, albo nie mieli czasu, żeby go naprawić. Czyli tak jakby powtarza się historia mojego Junaka Chińczyka, którego kupiłem i stał miesiąc w serwisie, bo ciągle przyjeżdżały złe części. Jak rozmawiałem z głównym biurem, to oni powiedzieli, że w sumie jak nie powiedzieli na kiedy będzie, to mogą mi go otrzymać ile chcą. I tu chyba nawet sądowo bym nie wygrał. Ym, taka ciekawostka, więc w takiej sytuacji gościu miał osiem miesięcy motocykl stojący, gdzie może w końcu go naprawili, ale wszystko inne mogło już się zużyć, zleżeć, sparciać, opony mogły być jajka, bo skoro olewali ten motocykl, to i w sumie pewnie nie obracali kół. On to zgłosił wyżej, wyżej, wyższa strona powiedziała, żeby zgłaszać się do serwisu bezpośrednio, a oni odbierali telefonów, mailów. No. I przyjmując, że on to kupił normalnie, ale jakby wziął w leasing, to tutaj przypomnijmy sobie historię, która nie wiem jak się skończyła, czy w ogóle się skończyła, Mercedesa za milion. Już nie będę mówić, czy to jakieś ustawione jest, czy przedmuchane, czy wymyślone jakoś nie wiadomo jak, bo parę razy, paręnaście razy mi się zdarza miesięcznie, dobra, może mnie miesięcznie przejeżdżać koło salonu Mercedesa, w którym niby ten Mercedes stoi. No nie widziałem go, nie powiem. Yy, to no właśnie, samochód w leasingu, płacisz za niego grube pieniądze, a on się zepsuje. Musisz go oddać do serwisu. I musisz nadal płacić ratę leasingową, mimo że samochód stoi zepsuty. No właśnie. I co? Samochód stoi, jak się go nie używa, to się też psuje, a my musimy płacić, tak?
No to tak jak kupujemy mieszkanie. Wynajmujemy je. Mamy dwa. W jednym nikt nie mieszka, w drugim my mieszkamy, bo przecież powiedzmy w tym jednym umarła jakaś starsza osoba i my je przejęliśmy, ale tam nie mieszkamy i musimy za nie płacić. Mimo że nie używamy. Albo na przykład nie używamy, bo nie chcemy, tylko nie używamy, bo się strop zawalił, nie nasza wina, a miasto nie chce tego naprawić, czy wspólnota mieszkaniowa, czy jak to się nazywa, tak? Nie, więc yy, właśnie w tym problem. Przez to, że w nowych samochodach to my jesteśmy testerami tych samochodów czy motocykli, to nie opłaca się brać nowych, bo po pierwsze są awaryjne, yy, są wyżyłowane jak leci, tylko żeby wytrzymać gwarancję albo nawet wcześniej, gdzie nawet historia, że gościu mówił, opowiadałem wam o tym czy nie? Że M V Agusta, czyli najwyższa marka premium motocykli włoskich, które są robione na sztuki, ręcznie i tak dalej, po stu kilometrach tłok zaczął latać na boki. No właśnie, niby robione na sztukę, niby na ręcznie, tak. O, no to wychodzi, że ręcznie ktoś tokarką źle pociągnął albo dłutem rąbnął i koniec. A serwisu takiego motocykla w Polsce nie ma. Ducati niby ma swoje salony, tak? Ale jest ich tak mało, że w sumie jak się zepsuje coś, to też musisz, por favor, gracias, mi części dawać teraz. Mama mia bagietka, bo nie, nie będę mógł jeździć, tak? Więc ja podziwiam tych, którzy włoskie motocykle naprawiają i naprawdę, no, salonów motocykli najwięcej jest chińskich i japońskich, więc lepiej brać się już naprawdę za tą Japonię, mimo że człowiek by chciał spróbować włoskiego albo brytyjskiego motocykla, czy amerykańskiego, czy niemieckiego. I tutaj taka logika. Skoro one się psują, a ja jeżdżę mało, to może zdążyłbym wyjeździć swoje kilometry, mieć motocykl z pięć lat, zanim by się zaczął psuć, bo mało kilometrów robi. Gorzej jakby mi się spodobał taki motocykl i, i zacząłbym nim dużo jeździć, bardzo dużo, no to wtedy by się okazało, żeby mi się w trasie zepsuł i dziękuję bardzo. Dlatego właśnie w sumie cały czas gadam o tym samym, ale właśnie to wam mówię, że nie warto brać leasingu czy kredytów na nowy samochód, o ile w ogóle go dostaniecie od ręki, ponieważ one się psują. Jak się zepsują, to będzie stać coś, za co wy zapłaciliście grube pieniądze, więc albo lepiej kupić stary, używany, nawet na kredyt, ale stary, używany po porządnym remoncie, zainwestować grube pieniądze, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy i mieć spokój, albo kupić, jeżeli już naprawdę chcecie jakiś w miarę nowy, to kupić taki, co już ma parę lat. Już wszystko, co było możliwe w akcjach serwisowych i akcjach przywoławczych naprawione, zostało naprawione.
I teoretycznie rok, dwa pojeździcie bezawaryjnie. To takie coś ewentualnie, zwłaszcza że będzie tańsze, nie oszukujmy się. Nowy samochód sto pięćdziesiąt tysięcy, od ręki kupisz za dwieście tysięcy, bo ktoś już dostał, więc go sprzeda za więcej. W sumie nie potrzebuje nowego samochodu, kupi se starą Lagunę. I tak się będzie psuła. Któraś generacja się psuje, nie wszystkie. Tak samo Alfy Romeo. Więc yy, stary, dobrze wyremontowany, średni już po bolączkach wieku dziecięcego, nowego nie. No zwłaszcza powiedzmy, no nie oszukujmy się, raz to sprawdzałem, yy, chyba Audi jakieś, taki sedan, mały sedan, czyli wygląda jak takie nic, a nie sedan. Chyba tysiąc złotych kosztuje rata leasingu. Za samochód, który kosztuje około stu tysięcy złotych. A motocykl, jakiś tam patrzyliśmy, Kawasaki Vulcan. Czy taki klasyk, kla-, nie chopper, ale klasyk, taki wow, taki fajny. Bardzo, podobno bardzo lubią go kraść. Rata leasingu kosztuje około siedem, siedemset złotych. Czyli masz za siedemset złotych jeżdżenie tylko przez pół roku, bo później zima, albo dokładasz trzysta złotych i jeździsz samochodem cały rok. No to trochę tak się nie opłaca. Czyli kupujesz, bo cię stać. Więc ewentualnie naprawdę jakby wam się chciało, to na przykład odłóżcie te pięćdziesiąt, sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, weźcie samochód nawet paruletni z gwarancją jeszcze jakąś serwisu roczną nawet i weźcie go w kredyt. Czyli macie pieniądze na niego, ale nie chcecie wydać wszystkiego, żeby nie skończyć z ręką w nocniku, spłacajcie go po kolei, po trochu. Tyci, tyci. No, także w tym odcinku to było na tyle. Zobaczę, kto mi tam es em esy wysyłał. Do zobaczenia i cześć.